Biedronka codziennie zjebane ceny, a oto nasza oferta na lipiec dwa tysiące czterdziestego czwartego roku. Radioaktywne piwo z Czarnobyla, nie zawiera nic. Dodajemy butelkę, którą zabieramy przy wyjściu, butelka do zwrotu. Cena to tylko tysiąc złotych i jedenaście groszy. Uwaga, przy zakupie dziesięciu butelek będziesz musiał dopłacić dziesięć tysięcy dolarów. Skarpety męskie. Skarpety są różne, więc będziesz dobrze wyglądał. Zrobione są w dziesięciu procentach z bawełny, pozostałe dziewięćdziesiąt procent jest nieznane. Mają ładną naklejkę Made in China, cena to tylko dwadzieścia jeden funtów za jedną skarpetkę. Ziemniaki. Ziemniaki pochodzą z wnętrza ziemi, mają ładny fioletowy kolor. Zdjęcie nie jest prawdziwe, jeśli je zjesz, dostaniesz coś ekstra, rozwolnienie na czternaście dni. Pasztet z ogórków, zrobiony w stu procentach z trawy pochodzącej z Azerbejdżanu, nie zawiera mięsa, ma czerwony kolor. Cena to tylko sto czterdzieści trzy złote i trzydzieści setnych grosza. Twoja stara ma piękny moherowy beret, płaszcz z lat dziewięćdziesiątych i kapcie. Jest wielofunkcyjna, może udawać wszystko, na przykład lampę. Potrafi dawać dupy i zna północne sztuki walki. Cena to tylko milion pięćset sto dziewięćset pesos. Mapa świata zawiera dokładne informacje o naszym świecie i pokazuje lokalizację stacji benzynowej na słońcu. Świeci w ciemności, pokazuje, ile masz aktualnie promili. Cena to skromny milion klocków Lego i trzynaście centów.
Wait a minute, do I see what I think I will? Did a thing I seen, sure they get low. Ain't the same when it's up that close. Make it rain, I'm making.